Siemanko, z tej strony Piwko H D, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nagrody za Rivalsy. I tutaj mamy oczywiście trzy opcje do wyboru. Mm, nigdy nie wiem, co jest w której opcji, więc sobie sprawdzimy. Pierwsza taka, druga opcja jest taka, dwadzieścia dwa tysiące monet. Trzecia opcja jest taka. I teraz tak, co by tutaj wybrać? Ta druga jakby w sumie jest dosyć fajna ze względu na monety, ale chyba po dłuższym zastanowieniu wybiorę chyba pierwszą. I tak, wybieram sobie pierwszą i to jest nagroda za ligę trzecią. Za ligę trzecią wybieramy sobie nagrody, idziemy, idziemy sobie do sklepu i, i sobie otworzymy nasze paczuszki. Paczek mamy dwie, więc dupy nie urywa, ale może coś wpadnie. I tutaj mamy, i tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy. I tu jest walkout, i to jest Francja, L O, i to jest, a, Hernandez. I to jest Hernandez. Dobrze. Dobrze, niedobrze. No, nic z tą kartą nie zrobię. Dobra, w środku jeszcze Marcelo. I lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej. Paczka rzadkich zawodników. I co my tutaj mamy? I tu też jest walkout, czyli jakiejś biedy nie ma, ale też szału nie ma. I to jest Angelino. Um, no słuchajcie, no z mojej strony to wszystko, jak widzicie dzisiaj brędza. W takim razie dziękuję za oglądnięcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!